Cześć, witajcie w dwudziestym siódmym odcinku Polskiej Myśli Deweloperskiej. Dziś gra, na którą bardzo czekałem i trzecia gra od studia Flying Wild Hog, którą mam przyjemność pokazywać Wam w tym roku. Mowa oczywiście o Evil West, czyli mocno eksploatowany w tym roku temat Dzikiego Zachodu, tym razem w parze z wampirami i ich pochodnymi. Gra miała premierę dwudziestego drugiego listopada dwa tysiące dwudziestego drugiego roku na komputerach osobistych i konsolach. Muszę przyznać, że wahałem się przez chwilę, czy grę sobie zostawić, bo pierwsze dwie godziny zostawiły mnie z wątpliwościami, czy cena jest adekwatna do jakości. Widzicie to nagranie, więc chyba nie było aż tak źle. Ale czy na pewno? Zapraszam do oglądania.
Forces have been preying
W grze wcielamy się w Jesse'ego Rentiera, syna starego Rentiera, który jest szefem Instytutu Rentiera.
The fight against these vampires continued. A secret organization has trained people with remarkable skills.
Organizacja ta została powołana do walki z wampirami i ich poplecznikami spod znaku Sanguisuge.
The agent's duty is to protect ordinary people from the forces of evil.
Ciekawostka, nazwa ta pisana w tej formie występuje w Middle English i oznacza po prostu pijawkę. Jak też nazywane są wampiry w tej grze. Ale wracając do Jesse'ego i jego historii, jest to pierwsza słabostka gry moim zdaniem. Nie dostajemy żadnego wstępu, a gra zaczyna się, i tu uwaga spoiler, od dwóch chłopów jadących na koniu nie wiadomo skąd, by wysadzić jakiś tam pociąg. Żadnego zarysowania fabuły. Dalej jakaś historia jest, ale tak jakoś mnie nie porwała. Miałem wrażenie, że Jesse się po prostu miotał. A i niby wykreowany był na takiego twardziela, a każdy praktycznie nim pomiatał. Bardziej wyraziste są postacie drugoplanowe, jak Edgar, Emilia czy nawet ten burak Harrow. Podoba mi się za to niezwykle rozbudowane i w dodatku ciekawe opisanie świata, bohaterów i wrogów, plus znajdźki w postaci na przykład artykułów z gazet czy listów, bądź dzienników naszych antagonistów. A właśnie, antagoniści. Przez całą grę no dosłownie nie mogłem uwierzyć, że głównym wrogiem jest ta postać, którą widzimy właśnie na końcu jako końcowy boss. Cały czas myślałem, że gdzieś tam będzie ktoś jeszcze, ktoś większy, groźniejszy. Ale moje lekceważenie odbiło się. Może nie doceniłem wielkości tegoż przeciwnika.
Nuns and chatty with his guts sprayed all over a train.
Urósł on jednak i nie było wcale tak łatwo.
I know how to shape an explosion, Edgar. It's coming. Wait for it. Now!
Evil West jest podzielone na szesnaście misji. Każda, jeśli liżecie ściany tak jak ja i nie zatykacie się w walce, zajmie około czterdzieści pięć minut, no niektóre może nieco więcej. Każda z nich technicznie polega na tym samym. Mamy przerywniki filmowe, oj dużo przerywników filmowych. Mamy korytarze, które wręcz oświetlają nam drogę tak, że nie da się zgubić. No i mamy niewidzialne ściany. Mamy też strefy, gdzie walczymy z wrogami. I powiem tak, nawet nie byłem świadom, jak bardzo mi czegoś takiego brakowało. Takiej po prostu łupaniny zręcznościowej nie w otwartym świecie, gdzie liczy się szybkość podejmowania decyzji i odpowiednie wykorzystanie dostępnych narzędzi. A tutaj mamy naprawdę spory arsenał. Jesse poza specjalną rękawicą, wynalazkiem ojca, bije wrogów głównie bronią palną. Wszystko opisane jest jako broń rodzinna, mimo tego, że znajdujemy ją rozsianą po planszach. Ot roztrzepani ci nasi rentierzy. I tak mamy strzelbę, kuszę, rewolwer, obrzyn, a nawet działko Gatlinga. No i wszystko, tak jak wspomniałem, oznaczone jako rentierów. Dodatkowo mamy na wyposażeniu też specjalny krzyż, który ogłusza wrogów czy pęk granatów. Stary William Rentier ma niezdrowego hopla na punkcie elektryczności, więc każdą z broni możemy nią wzmocnić. A skoro o ulepszeniach już wspomniałem, to warto coś o nich powiedzieć. Zacznijmy jednak od początku. W grze mamy dwa surowce. Dolce, tutaj jako dolce leżące. Świetny żart, panie Tomaszu, pozdro dla kumatych. Za nie możemy kupować ulepszenia broni. Mogą one na przykład przyspieszać strzelanie, dokładać pocisk do magazynka, no i na końcu dać wspomniane wzmocnienie elektrycznością. Drugim surowcem są zalety. Te zdobywamy tylko bijąc wrogów i awansując na kolejne poziomy albo w specjalnych skrzynkach, gdzie możemy też znaleźć ciuchy na zmianę dla Jesse'ego. Za zalety kupujemy umiejki dla głównego bohatera. I to są nowe możliwości zabijania wrogów, rozbudowanie istniejących kombosów, czy nawet dorzucenie nam trochę zdrowia czy energii. Kilka słów o mięsku gry, czyli walce. Tej nie mogę określić inaczej niż chaotyczna. I o matulu, jak ja to lubię. Wrogów zawsze jest masa, dopadają nas z każdej strony i nie ma tak, że robimy sobie spokojnie kombo na jednym, a reszta się po prostu gapi. O nie, bez litości nas tłuką. Bije się moim zdaniem miodnie, kombosów mamy tyle do wykorzystania, że walki mogą być naprawdę różnorodne, a nie ma jednego przekoksanego patentu na nie. Wrogowie też mają czasami swoje chwile słabości, które trzeba koniecznie wykorzystywać. I uwierzcie mi, po kilku misjach będziecie mieli nawet dość tych kółek i dźwięku, jaki się wtedy pojawia. Do czego mógłbym się przyczepić, to może do małej ilości finisherów.
No dobra, powiedziałem co tam w grze, a jak to wygląda i się słucha. Więc tak, bez ogródek powiem, że pierwsze trzy misje wyglądały okropnie, masa była rozmytych tekstur, wszystko było mocno podkręcone czerwienią, a na tła nie dało się po prostu patrzeć.
Made, mutilated, and ripped apart. Bloom, what did you walk into?
Albo ten spadający wóz, zobaczcie sami.
Back to my research.
Ale dalej jest już lepiej. Widoki są ładniejsze i mniej rażą w oczy, a niedoskonałości są sprytnie zamaskowane. Na plus też duża różnorodność poziomów. Nie miałem wrażenia recyklingu, jak w jednym z hiciorów z tego roku, którego jednak nie będę pokazywał palcem. Specyficzne są też efekty krwi i rozpruwania flaków. Fruwa to wszystko dookoła i na ekranie, więc jak jesteście wrażliwi, nie dotykajcie tej gry. Bardzo mi się też podoba udźwiękowienie i sama muzyka. Głos aktorów uważam za świetnie dobrany, a muzykę idealnie dopasowaną do poziomów.
I have a bad feeling about this.
Nie jest to taka nudna, epicka sieczka, ale subtelne podkreślenie atmosfery. Mi tam podpasowała.
Ooh, zappers.
Jak zawsze muszę się poczepiać. Po pierwsze, literówki. Trochę ich wyłapałem, ale wszystkie podesłałem gdzie trzeba i mam nadzieję, że zostanie to poprawione.
They want to get rid of Amelia. I say we go on strike.
Pytam się tylko, gdzie było Q A od tego.
Doctor Blackwell has always had our backs, and we need to stand up for him.
Jak już przy babolach jesteśmy, to w paru miejscach zauważyłem niespójność tłumaczenia.
So many agents lost, they can't afford to lose us too.
To jest raz mamy na przykład lake, by parę chwil później to samo miejsce było po ludzku nazwane jeziorem.
I'm sure the others will back me up on this. Amelia is our leader, and that's just that.
Po drugie, brzuchomówcy. Postacie poza przerywnikami filmowymi, które do nas mówią, zostały kompletnie pozbawione mimiki. Po trzecie, komunikaty i za szybko pojawiające się opisy. Co misję praktycznie dostajemy na twarz komunikat, żeby spojrzeć w samouczek, gdzie tam nie ma nowych wpisów. A przez opisy rozumiem fakt, że otrzymujemy w dzienniku opis misji już gdy przechadzamy się po bazie, zanim jeszcze dowiemy się o niej z odpowiedniego przerywnika. To samo jest z postaciami, na przykład opis pana Bluma wraz ze zdjęciem dostajemy w dzienniku, zanim w ogóle go spotkamy.
Likely the reason you're blowing things up, Birch.
Na koniec jeszcze pierdoła. Od czasu do czasu znajdujemy artykuły z gazety. I każda z tych gazet wygląda po prostu tak samo. Okej, przejdźmy do podsumowania. Ja przy grze bawiłem się bardzo dobrze, mimo tego, co przed chwilą powiedziałem.
I'll go down first to clear the way. Try not to get killed or Blackwell's skin alive.
Brakowało mi wśród polskich produkcji ostatnio właśnie takiej gry, gdzie powiem szczerze, że Shadow Warrior mnie w ogóle nie porwał.
Roger that. We'll see Jesse.
Widziałem też narzekanie na tłumaczenie. No, może jest czasem niedokładne, może czasem zbyt memiczne, ale ja szczerze wolę takie niż takie super dokładne. I nawet ten gruby kotlet zamiast grubej ryby jest do zaakceptowania.
Czy polecam? Tak, ale powiem otwarcie, poczekajcie na promocję. W obecnej formie i przy ponoć skopanym koopie, którego nie miałem niestety okazji przetestować, gra wydaje się nieco zbyt droga. Raczej bym strzelał w okolice stu złotych na P C, gdzie obecnie kosztuje sto siedemdziesiąt złotych. Ale jeśli pieniądze nie są aż taką przeszkodą, to śmiało kupujcie. Gra zajmie wam około dwanaście godzin, a potem można jeszcze się bawić w New Game Plus. Do boju, agenci. To był dwudziesty siódmy odcinek Polskiej Myśli Deweloperskiej, a gra, którą właśnie oglądaliście, to Evil West od Flying Wild Hog. Ja dziękuję pięknie za uwagę, trzymajcie się, cześć.